Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Patryk dziewięć, a oglądacie serial Lego Marvel Super Heroes. Nazywam się Deadpool i zagramy kolejny odcinek, tym razem u doktora Dooma. Co jest, doktorku? Do roboty, lecimy tam. A normalnie się witam, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i nagrywamy i gramy w tą grę. Na sto procent, oczywiście.
Deep in Central Europe lies a small nation known as Latveria, ruled by Victor Von Doom.
Latveria, no. To jest e, rezydencja Dooma.
Don't let the rustic look of Doctor Doom's castle fool you. It has incredibly advanced weaponry hidden behind its stone walls. Even really good internet.
Tak, um, Doom jest najgorszym postacią, jeśli chodzi o Fantastyczną Czwórkę, jakby ktoś nie, nie wiedział, o co chodzi.
You call it the Fantasticar. Whew. Nice. Does it come with satellite radio?
We're entering Latverian airspace. Local weather is dreary with an eighty percent chance of bad guys.
No to jest kraj, no przepraszam. To są mała, mini, mała Latveria i Latveria.
And a hundred percent chance of incoming fire.
Setting the Fantasticar to autopilot so we can jump in.
Mała Latveria znajduje się w Nowym Jorku akurat. Ta Latveria normalna znajduje się w, no...
Human Torch and I will secure the landing zone.
No i w jakimś kraju. To jest jego kraj, przepraszam. Ale jakim? Nie powiem ci, bo nie wiem. No i w taki sposób właśnie też można zrobić mini zestaw, jak ktoś nie wiedział. I w tym przypadku, tak jak w poprzednim, najlepiej użyć Boba, bo jeśli byście nie wzięli Boba, to byście ten mini zestaw ominęli. I trzeba po prostu patrzeć, czy przypadkiem on nie przelatuje przez was. On jest w tej kuli jeszcze.
I saw this in a movie once.
Oczywiście jak się leci w dół.
Green Goblin's here.
O!
Doom's hiring every baddie he can find. I wonder what kind of benefits he offers.
Must be decent. He's got an army of security guards, too.
To wiadomo. Roboty Dooma.
Ben, I believe some clobbering's in order.
Na szczęście one nie żyją. To są roboty, więc je załatwimy.
Ah, you ruined my line.
Chodźcie tu, dawać! Tu mamy akurat trzy. Udało mi się niektóre zdobyć. O! Na przykład jest potrzebny nam moment latarnia, którego nie ma tutaj akurat w tym przypadku normalnie. Jeden z pięciu.
Niestety nic nie widzę. Na szczęście niektóre rzeczy potrafię. No i teraz mogę zrobić to. No dobra. dwa na pięć. Przydałby się teraz kapitan. Ej, bo właśnie się zastanawiam... Tak, Grey też można użyć, przepraszam. Musimy idealnie wycelować, żeby otworzyła się automatyczna brama. Gotowe. I pilnować, gdzie jest Stan, bo ja go nie widzę jeszcze na ten moment. On, pamiętajmy, że on może być wszędzie. Jest, widać go. Znaczy nie... W sensie mi chodzi o tą postać. Złotą tutaj jeden. Tutaj trzy. No cztery. I piątka powinna być niedaleko, ale najpierw pomogę tutaj. Dajesz, dajesz Hulk. Zajmę się nimi. Dobra. Pan Fantastic.
You can alter your shape into something useful here.
Proszę rozwalić ten energe... generator, proszę. Idealnie. A, tu widzę, to, to jest potrzebny Magneto. Zaraz tam będziemy, moment. Użyjemy Spidey'ego. I włączymy Magneto do gry. Moment. O. Mini zestaw kolejny zdobyty. Idealnie. Idealnie na czas. Zaraz powinna być herbata.
Magneto, może się byś ruszył, co? Użyję tego gościa, bo i tak go odblokowałem kiedyś, to mam. Tego nie potrzebujemy. A nie, przepraszam, potrzebujemy, bo inaczej tam nie wejdziemy. Moment. Dobra, i gitara. Wynocha mi stąd. No dobrze, zaraz się zamienimy w niewidzialny. No tak, tutaj jest jeszcze zamrożone i tutaj trzeba też użyć. Jak coś, to trzeba coś po prostu rozwalić. Ale najpierw roztopię tutaj ścianę, żeby po prostu zdobyć to. A! No jas. Dzięki. A mnie to zastanawia. Czy jeśli zrobię na przykład tak... Nie. To na poziomie już powinien być Nick Fury. Bo nie wiem, jakim cudem by mogłoby się takim przedostać dzięki temu.
W tym przypadku musieliśmy użyć jakiejś postaci, która ma posiada niewidzialność. Tylko nie pamiętam która. Chyba Fury to był w tym fragmencie, ale nie jestem w stu procentach pewien, że, żebym to po prostu udowodnił, że to był Fury. Jak mówiłem, dawno w to nie grałem. Zagadam, dawno nie grałem. Eee, nie, przechodziłem ponownie tej misji. O. Pięć. Nie, przepraszam, sześć teraz. No to nieźle te klocki lecą. Pan Fantastic, ale użyjemy Sandmana. Dobra, o. Dawaj, ciągnij. Ciągnij, ciągnij. Jest. Zbudujemy. I co zrobisz? mister Fantastic? Panie Fantastyczny? Będziesz... Będziesz baterią? A bateria nie powinna być tak długo? Jak się, żeby nie skończyła się tak szybko? To ja nie wiem, skąd on to bierze. Tę moc. O! O wilku mowa. Latarnia. Mhm, dobra. Iron Man. No Nick Fury jest na tym poziomie, więc nie wiem, jakim cudem musiałbym się, mógłbym się tam przedostać na przykładowo. Jeden. Dawaj, prądu użyj, Dumie. No dawaj, dawaj, dawaj mi ten klocek. Idealnie. Idealnie na czas. Dobra, moment, użyję Spidey, Spidey'ego i tyle. I jest siódemeczka.
My spider sense again. What is it?
Ciągnij, ciągnij i... Jest! Co jest w środku? Dobra, tutaj potrzebny jest Iron Man. Już go odpalam. Najpierw ta faza. Ściana i druga ściana i jest ósemeczka. Pięknie. I ten poziom już jest wyczyszczony. Niech to. Nie! Stać! Są jeszcze dwa. Jest! Dziewięć. Wybacz, Fury, ja ci nie pomogę. A. Nie, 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 tylko nie ona. Pamiętam, że gdzieś tutaj jest, było poza... O, właśnie o wilku mowa. Tu chciałem powiedzieć, że, że jak ja pamiętam tą scenę, że miałem problem ze znalezieniem tego miejsca. A teraz nie. Teraz nie mam problemu. Stan Lee. Oczywiście. Spokojnie, Stan. Jesteśmy tutaj przy sobie. Możesz wyjść. A. Przepraszam cię. Już, już cię odblokowuję. Niszczę ten. O. Wszystko w porządku?
Excelsior!
I jest odblokowany. Super. To jest ostatni mini zestaw. Dobra, tutaj trzeba to na pewno znaleźć, bo jeśli nie znajdziemy go, będę wkurzony. Dobra. I się przedostaniemy po prostu i tyle. Odblokuj.
Why don't you show off your discipline?
I teraz po prostu nie będzie tej kamery.
Dobra, bestia i masz. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. I tam będzie chyba właśnie ten... Ściągaj ten... Tę drabinę, proszę cię. Idealnie. I lecimy. Aha. Weź ty, Bob. O, i wy... jesteśmy już na górze.
I don't think building things is your strong point, big fella.
Mhm, dobra, o. I przeładowanie. Wycelujcie w siebie, proszę. A nie, wyłączyły się, dobra. Przepraszam. Mój błąd. Mhm. Tego ja to już miałem zrobione, więc o to się nie martwię. No, ogólnie też na początku to jest. A, to jest to, dobra. Wolverine. Kop. I jest. Wszystkie mini zestawy obcykane. Dobra. Zwolnimy tego Fury'ego z góry, bo przecież on na nas czeka. Czekaj, Fury. Lecę do ciebie. Otwórz drzwi, proszę. Dobra, dzięki.
Hey, no.
Spidey, Spidey, Spidey. O, idealnie zdążyłem. Dawaj, otwórz drzwi po Spider-Manie. I otwarte. Przepraszam, otwarte plus jeszcze winda. Ten środek, on, ten nad, te wejście nad, kurczę. To wejście nad bramą wygląda dosłownie, jakby wyszło z Minecrafta. Może się inspirowali tym, jak jeszcze tworzyli, ale Minecraft chyba powstał później. Albo wcześniej. Nie pamiętam. Tak szczerze mówiąc. Dobra. I wchodzimy. A, przepraszam. Chodźmy, Hulk i Bob. Musimy się zająć przecież tymi złodziejami. Goblinem i Doomem. No i jesteśmy.
What? No Spider-Man?
Ale tu czerwono.
Shame. I do so enjoy winding him up. How dare you break into my holiday home?
Rozczarował się dlatego, że nie ma Spidermana. Trzeba wysłać mu było kartkę jakąś, na przykład Spidermanie, pojaw się tutaj, albo zabi- zniszczę e, świat, albo porwę Mary Jane Watson.
Don't you know how hard it is for supervillains to get some vacation time? Doombots, get them!
Tak myślę. Dobra, rzucaj, rzucaj.
Take this!
Mhm, dobra, trzeba to coś zbudować, dobra.
Dumb drones. I'll deal with you myself. Come on, you big ugly orange rock. You think you can stop me? You pathetic little...
Uciekaj, goblinie, uciekaj. No, trzy serduszka mu e, zostały zabrane.
Time to fly, super nothings!
Ej, a tu my jesteśmy... To jest gra swobodna, więc niech Spider-Man zawalczy z Goblinem. Teraz szybko, szybko.
Dawaj, patka na muchy i walnij tego goblina.
Now! This is it, you worms!
Pięknie. Dawaj, Spidermanie, przywal mu. Dał mu jedno żyćko. I teraz tylko jak coś się pojawi, a zaraz się pojawi z Mega Spidermanem. Dawaj, dajaj, dajaj, dajaj. O, o. No i się pozbyłem.
This is getting dull without the spider to keep me entertained.
O, że Spiderman jest, to już sobie przypomniałeś o nim i robisz jakąś rymowanki, tak? Dobrze rozumiem? Dobra. Pan Fantastyczny jest wieżą kontrolną i teraz przejmuje kontrolę nad, nad statkiem Goblina.
Believe it! You won't get away with this!
I teraz, że mogę mu przywalić za pomocą pana Fantastika. Odsuwa się. I już po nim. Leży. Teraz trzeba do, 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 Teraz trzeba dotknąć doktora Duma. Trzeba teraz dorwać doktora Duma.
Fools! Don't force me to use Doctor Doom's Doom Ray of Doom.
Does that look like a ray gun to you, Reed?
Usually ray guns use focused light, whereas this appears to use cosmic energy.
Why don't you just ask him? Villains love to talk about their stuff. Hey, Doom, what is that thing?
Oh, you'd like to see it in action?
No tak.
Very well.
Zacięło się czy co?
Hmm.
<laughs> Loki mu pomógł. Uwaga, misja Co jest doktorku? Wykonana. Na sto procent. Pieniążki zebrane jak jakże. Prawdziwy wyznawca? Gotowy.
Excelsior!
Mini zestawy? Wszystkie zdobyte. Komiks odblokowany.
Those fiendish felons.
Stan Lee uratowany.
Wait till I rant about this on my soapbox.
To już koniec na dzisiaj, więc do następnego odcinka. Pa!